Witam, z tej strony Guzik. Jedziemy do naszego punktu. Jak już się przekonałem, jest to fajnie zrobiona gra. Już bym wyleciał prawie przez murek. O. To jakieś auto się pali, no. Ty, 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 ty. No i bardzo fajnie się jeździ. Choć trochę za czułe skręcanie.
Hola, raza. This is DJ Perico coming back from a non-stop block of tunes.
Ale ogólnie to w miarę.
That last track brought me back, vatos. I was remembering this time me and my boy Javi went to this party on that East 38th Street hood in LA.
Grałem w gorsze gry.
We didn't roll with those carnales, but I was sweating this mora whose brother was in with them real deep.
To dużo gorsze.
Javi and me was like 15 or something, 14.
Jedziemy uwolnić tego Amaru.
And like the young bloods we were, we wanted to come through the door looking hard, cabrones pues. But Javi, man, that fucker was always stoned. So when we were on the way there, he saw this red taco truck on the corner.
Czemu ja tego nie przeciąłem tędy?
His case of the munchie made him stop for a fucking enchilada. Yo, after he ate, we rolled through the door of that party in our crispy white tees and our fucking 501s, and I thought we looked dope.
Ło. Dobra. Tu, hop.
Those plebes were about
Dobra, tu musimy wysiąść, chłopaki, wysiadać.
We got bad guys. I got one narco inside the barn.
Skradanie się. Naciśnij 3 z broni krótkiej, aby ten do leżenia się. No dobra.
Coming up on a Toyo farm. Remember, a lot of these Sicarios are ex-military.
ID your targets.
Tu, tu, gdzieś jeszcze, tu,
If Amaru gets killed by a stray round, Operation Kingslayer will be dead in the water before it even starts. Let's go.
tam nie, tu,
He makes five.
tu, tu, tu. Jeszcze ktoś. Dobra. To jak jesteśmy w takiej dupie, to zaatakujemy od tyłu. Tego mi ściągnijcie, chłopaki. O, o.
Say the word.
The drone is up.
Ściągnijcie mi tego. Dziękuję.
Tango is fucking down.
Dobra, drugi padł. Dronem. Taka sytuacja. Tego byście mi ściągnęli. Aj.
That was close. Shit, they found a body.
I ja cię. Dobra. Chłopaki. Przydało tu wsparcie.
I'm opening fire.
Tego nie widzę. Weźcie mi go tam ściągnijcie. Któryś. Dzięki.
Tango's next to the barn.
Dobra.
Nice.
Dobra. Akcesoria. O. Można ten. Wybierz. Chodź. Dobra.
They're coming this way. What do you want us to do?
Dobra. To.
Sé que alguien me escucha, cabrones.
We're clear over here.
Sé que están ahí. Así que escuchen bien.
Otwórz.
La rebelión no perdona.
No, bo to trzeba utrzymać, no.
Todavía no estamos a salvo. Pero Dios le pagará esto que ha hecho por mí.
No.
Quiero pensar que está empezando. Esto ya es demasiado.
Cyk, chłopaki. Przoduję tylko broń. I zapasy uzupełnię. A druga broń moja?
Entiendan, carajo.
Co to jest?
Agarraron a la persona que no debían. Exijo que me saquen ahora mismo de aquí, bestias.
M4. Tak.
Czwórka z tłumikiem. Części, celowniki. Z kropką może. Chociaż żeby było. Szyna, niczego nie ma. Malowanie. Malowanie mi nie jest potrzebne. Chodzi głównie o części. Dobra. Malowanie to mi tam naprawdę jakoś nie zależy. Dobra. Jako pasażer, jako kierowca helikoptera.
I got it. I'll fly.
Ty, a czemu tamten łosiek się nie zbiera? Shift i control. Przód, tył, oj, dobra.
Fire.
I copy.
Ej, co z tym świadkiem? Co ja mam go zabrać? O, nie blisko. Jeszcze raz. No nie wierzę w to.
Ni la Virgen.
Are you Amaru?
What's left of him anyway?
Come on, I'm getting you out of here.
No, zapieprzaj ze mną. Już ja nie będę się czaił. Siadaj, chłopaki.
Where are you taking me?
Back to your friends.
Entonces Pac Katari has made his deal with the malditos extranjeros.
O. Czekaj, nie. To o.
Take it up with him, senor.
No leć tam. Coś tu słabo leci do góry. Ja cię. Ha. Szybciej było autem. O. Coś mnie tu oszukuje ta gra. Przy tym się nie da lecieć. Jest jakieś, nie wiem, porażka? No leć do góry. O. O. Teraz się rozpędzimy.
No, powiedzmy, że lecę.
Poke the hornet's nest. All right, breathe easy.
Tu gdzieś zostawimy śmigłowiec. Co byśmy mieli jak uciec później.
Ready? Open fire.
Copy.
No, a tu trzeba jeszcze wyłączyć silnik.
This is it.
Hola.
Dobra, nie, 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 tu.
Man, y'all never let me drive anymore. Just 'cause that one time?
Chłopaki. Potrzebujemy tutaj dotrzeć.
Are you hurt?
Santa Blanca is not the most gracious of hosts. These Aucas, these demons they had questioning me. Let us say their talk of love was enough to make me vomit. But their methods were not.
Were their names Yuri and Polito?
See, Yuri Polito.
These are the fucks that tortured Ricky Sandoval while Sueño questioned him. I want them bad.
We only saw run-of-the-mill Sicarios when we freed Amaru.
But I haven't seen Yuri Polito in at least 3 days, maybe 4. I don't know where they are now.
We need more intel.
We'll search every village and camp until we find something.
Somebody's got to know something. Gather documents, hack computers, interrogate hostile lieutenants, talk to civvies, whatever it takes.
We'll turn over every rock.
No, to idziemy szukać pod skałami. Przeczepiemy wszystkich, wszystko i się dowiemy.
Heads up. Bowman's file on Yuri and Polito is coming through.
O, tu jest ten.
That's the rundown on La Yuri and El Polito. They're a key part of Santa Blanca's security operation. Remember to check out Bowman's
Umiejętności. Dron. Może w dronie noktowizor kupimy. I jeden zasięg. Nie wiem, gdzie są punkty moje, które mi jeszcze zostały. Halo?
Czy ja gdzieś zobaczę moje punkty? O. O, tu są, dobra.
Briefing on their chain of command.
Guy in charge of security is El Muro, the Wall, personal bodyguard and childhood friend to El Sueño. El Muro's
No to gdzie my się dodajemy? Tu się możemy udać.
little brother is La Plaga, nasty piece of shit.
Tylko weźmiemy sobie autko.
Very active on social media. Head sicario for the cartel.
The hunt starts now. We want Sueño, we gotta work our way up the hierarchy. First targets are Yuri and Polito. We find the intel, we track them down, we take them out.
Bum, bum.
Blanca. And now, an old favorite going out to Jorge.
O.
Be the 10th caller with the correct name of the song and win Jorge's gold watch.
Nie bać się. O, i to było to, co ten... O. No, wysiadać, halo. Śledztwo. No, są ukryte jakieś dowody. Dobra. O.
Drone is airborne.
To wszystko? Jedna osoba.
There's a cartel medal over here. It's gonna break some poor thug's heart to lose this.
Dobra, mogę go złapać.
Got some hostile activity.
Co? O.
Nomad, I've got Pac Katari on the line. Sounds like he needs our help.
Put him through.
Hola, compadre. I have a problem in Itacua and Bowman says you may be able to help. My people need help. There have been many losses to the cartel and the horrors inflicted by Yuri Polito have broken their spirit. The fires of revolution have almost gone out.
Spare me the rhetoric, Katari. Just tell me what you need.
There is a cartel supply convoy passing through the province soon. Capturing it would give my people much needed supplies and restore their morale. Can you do this?
Consider it done. Think I can wear this with my Class A uniform?
We're taking orders from Pac Katari now?
Katari needs this convoy. We are gonna give it to him. The more he depends on us to get shit done, the more we can get out of him in return.
Chłopaki.
Back it up, back it up.
Dobra.
We're good. We all in one piece?
We got tangos. Danger close. Target spotted. Ready to fire. Opening fire. Got him. He's down.
Dobra.
Good shooting. Let's clean up and move
To teraz się wybierzemy. Tu może.
on.
Chłopaki, z powrotem do auta. Mamy fajne autko. To możemy się powozić nim. Chłopaki,
DJ Perico, closing out a block of cumbias
I'll drive.
All right, I'm in.
románticas.
wchodzić.
Now I'm feeling all warm and fuzzy inside.
Cyk, cyk. Jedziemy.
Ay! That last duet made me think of those sick and twisted love puppies, Yuri, Polito.
Na przygodę. Puch.
You know the medically trained couple got started in Santa Blanca after they saved the life of our very own La Plaga.
Wow. Myślałem, że się da rozwalić słupy.
What many of you may not know is that soon after Yuri and Polito met at the hospital where they both worked, Yuri filed a sexual harassment lawsuit against Polito.
To już teraz wiem, że trzeba uważać. Wow.
The reason?
Dobra.
Yuri wanted Polito to pay more attention to her.
Tu, tu, tu.
Pinche Yuri. I guess it worked. And the lawsuit laid the foundation of the perverse and sadistic relationship they now have.
Można było ściągnąć tę jedną osobę. Chłopaki, wysiadamy. Dron, szybko. Szybko trzeba podejść.
Silencio, marche.
No.
Clear on this side.
No, nie zawieszaj się. No zejdź tu. Zaraz sobie go przesłuchamy. Możemy w krzakach.
Only one way you're walking away from this alive.
Które by tu wybrać?
I'll talk, I'll talk!
To może. Dobra. Jak znaleziono informację, to my się przejdziemy do tej wioski.
What the hell happened here?
GPS says the place is named Yopil. I don't see any signs of fighting. It's just a ghost town.
I suppose either the cartel or the dogs chased everybody off.
No, nie wspinać się, chłopaki. Wracamy. Wrócimy tędy. Bo tam nic nie ma. Już byłem. Psy nie są groźne. Tu coś leży. O, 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 o. Do kościoła. No i dobra. Także zobaczymy na szybko, co i jak. No. Także dojdziemy teraz do... Pożegnamy się z tego miejsca całą ekipą. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.